Twórcy Sons of the Forest ujawnili przed nami gameplay z nowej części gry, który wiernie odzwierciedla rozgrywkę i pokazuje, że warto było poczekać 3 lata dłużej na premierę. W grze nawet na single player będziemy mieli pomocnika Calvina, który jest głuchy, a rozkazy wydajemy mu, zapisując je w notesie. Od teraz tubylcze plemiona kanibali będą walczyć z napotkanymi mutantami, a sam system sztucznej inteligencji pomaga podejmować naszym przeciwnikom najlepsze możliwe decyzje, w zależności od broni, którą walczymy, ilości pozostałych przy życiu tubylców, też otoczenia, w którym się znajdujemy. Kanibale jaskiniowe nie zawsze będą nas atakować, czasami po prostu będą nas śledzić z ciekawości i przyglądać się, co robimy. System craftingu i budowania powinien zadowolić najbardziej wymagających graczy. Zamiast stawiania pustych planów będziemy mieli pełną elastyczność w cięciu drewna, każda wykonywana czynność posiada własną animację. O tym i więcej powiem w dzisiejszym filmie. Jak się spodoba, to pamiętaj go polubić i subskrybuj po więcej. Zacznę od omówienia naszego pomocnika Calvina, bo to jedna z najciekawszych nowości, które doszły w grze. Calvin jest żołnierzem, który oprócz tego, że jest głuchy, posiada traumę, przez co nie może również mówić. Jest on, że tak powiem, jak młodszy, upośledzony brat, który może zbierać dla nas przedmioty, bronić bazy czy wspólnie podróżować. Dzięki temu rozwiązaniu nie musimy sami odwalać monotonnej roboty, którą teraz możemy zlecić Kelvinowi albo kobiecie mutant, jeżeli zabierzemy ją ze sobą. Calvin, gdy się zmęczy, usiądzie przy ognisku, żeby odpocząć, a jak będzie spragniony, to pójdzie, żeby się napić wody. A jeżeli zauważy wrogów, to wskaże nam, w którym kierunku się znajdują. Oczywiście dla osób, którym nie odpowiada nowy pomocnik, nie ma żadnego problemu, bo możecie się go pozbyć w najprostszy, brutalny sposób, strzelając mu w głowę. Kanibale w nowej części gry będą zachowywały się, jakby naprawdę potrafiły myśleć. Jeżeli zabijesz jednego z dwóch kanibali, to ten drugi zauważy, że nie ma szans i zacznie uciekać lub spróbuje schować się na drzewie. Zwiększona została też różnica między kanibalami jaskiniowymi a kanibalami tubylczymi zakładającymi własne plemiona. Będą posiadały one również dwa tryby: tryb patrolu, w którym kręcą się blisko gracza, ale zamiast atakować po prostu się mu przyglądają, oraz tryb ataku, w którym są bardziej agresywne, rzucają się na gracza oraz niszczą jego bazę. Co będą robić również, jeżeli nie będzie nas w pobliżu, dlatego nie zdziwcie się, jak po powrocie z wyprawy będzie brakowało kilka kłód w waszych ścianach. Wiadomo też, że tubylcy i mutanty nie będą przyjaźnie do siebie nastawieni, w odróżnieniu do pierwszej części The Foresta, więc będzie można wprowadzić trochę chaosu i napuszczać ich na siebie nawzajem.
Sama oprawa graficzna robi na mnie wielkie wrażenie, wygląda to, jakbyśmy chodzili po prawdziwym lesie, do tego gameplay, który postawił na realizm we wszystkim, co robimy, unikając przy tym zbędnych interfejsów, aby gracz poczuł 100% klimatu. Nie tylko będziemy mogli ugryźć rybę, ale również ją obrócić i wybrać, od której strony zaczynamy jedzenie. Jeżeli mieszkasz przy rzece, to transport kłód wraz z prądem wody będzie wydajnym sposobem na budowanie. Zmieniające się pory roku nadadzą rozgrywce cykliczność, jaskinie będą wzbudzać grozę i podniosą poziom adrenaliny w twoim organizmie. Czy wielka mapa aż 4 razy większa od tej z poprzedniej części gry, do tego wypełniona lokacjami i tajemnicami, które zapewnią godziny dobrej rozgrywki. Fabuła oczywiście będzie kontynuacją wydarzeń z wyspy The Forest i badań prowadzonych przez tajemnicze laboratorium Sahary. Ale to właśnie gameplay będzie nadawał smaku całej zabawie, a fabuła będzie kształtowała tło i budowała tajemniczy klimat wyspy. Przypominam, że premiera już w lutym, jak gra wyjdzie, to na moim kanale znajdziecie poradniki, triki, ciekawostki i całą śmietankę, którą tylko będzie można wycisnąć z tej gry. Także jak jeszcze tego nie robisz, koniecznie zasubskrybuj i do usłyszenia już niebawem.